W dzisiejszym odcinku się naprawdę dużo działo. Począwszy od demolowania komendy helikopterem, a kończąc na śmiesznych akcjach z pindolem. <laughs>
Siema.
Jak to wyglądasz w ogóle?
On mnie brzuch napierdala po tym kebabie.
Zajebiście wygląda, bo chuj ci chodzi.
Zostawcie lajka i suba, no i zapraszam do oglądania. PS montuję na nowym programie, więc napiszcie, czy jest lepiej w komentarzu.
Daj go, chodź tu, bo mam dla ciebie chłopie furkę. Idealnie chłopie do kontentu. Normalny chłopie dominator.
Czym ty jesteś?
Ja?
No?
A czemu pytasz?
Wyglądasz jak Lilką, tylko chudszy.
A, no to nie.
Gonimy go, daleko nie zajedzie, fastem.
Ta, tylko nie przyjeb w coś, bo mam... Boli mnie strasznie.
Wysiądziesz, czy mam ci chłopie rozstrzelać?
Boże, jaki ból, jak mnie to boli.
Uff.
<laughs>
Mało z tego widziałem, ale chłopie widzę, że to jest.
Ale patrz, patrz, jeszcze jedzie. No, ja go dudnię. Poddaj się! Alion Department, poddaj się! No nie gadaj! <laughs> Drugie auto! Dostał?
Ała, ała, ała.
Co jest? Helikopter po niego leci. <laughs>
Ała, ała, ała. Szczur, nie bij mnie.
Co się tu dzieje? Ty?
Ej, tak nie mów, chłopie, to jest poważna wyspa.
A, dobra.
Tak samo jest taka jedna poważna wyspa, jamnik RP.
A jak tam?
Podkreślam RP.
Nie mów tak!
Jak?
Nie mów tak.
Wyspa.
Jamnik jest do...
Chcesz content?
Ta.
Ja jestem koncertem, dziko!
Pisior będzie naszą kulą armatnią, dobra?
Dokładnie.
Jestem kurwa stąd, bo cię pobiję zaraz.
Nie, pisior, pisior.
Trzymaj rucę lepiej.
Nie mięsem armatnim, tylko kulą armatnią.
<laughs>
Siema.
Jak ty wyglądasz w ogóle?
On mnie brzuch napierdala po tym kebabie.
Zajebiście wygląda, bo chuj ci chodzi.
Pisior, mam dla ciebie coś.
Wow!
A! Daj co?
Jo!
Się później nie chce z tego.
Daj co? Daj co? Ja to potrzebuję.
Znaczy ja pierdzielę.
Ja pierdolę!
<laughs>
Ty jakiś bojówkarz za nami jedzie! Uwaga! To będzie się wyrobić!
Bombią nas!
Tak, wysiadam, wysiadam. A ty przestajesz bez wieków życiowy, co siedzi przed tym komputerem, jak mu mama jedzenie daje, czyli babut.
Leave.
Zetnij trawy albo nie tą ligę grasz cały czas bez wieku.
<laughs>
Nieudaczniku, co roleplay gra.
No i fura siadła.
Pindol, dawaj tam do nich.
Tylko do przodu!
Rób tak, rób tak, rób tak. Pisior, opuścili nas.
Trudno, idziemy boso przez świat! Boso przez świat!
<laughs>
A się nam gapić na mnie!
Zostaw mnie. Sponsorem odcinka jest DreamSideRP. Jeżeli szukasz serwera o jakimś fajnym, dobrym roleplayu jak na początku FiveM'a, to jest to naprawdę dobry wybór. Na serwerze jest bardzo fajna administracja, z którą bez problemu możesz się dogadać. Z policją się również w porządku odgrywa. Zapraszam każdego. Zostaw mnie.
Jest nas czwórka. Jedno trzeba wypierdolić. Ten, kto będzie mieć najmniejszą liczbę kostek, dostaje wpierdol. Raz, czekaj, muszę coś napisać.
Dobra, ja mam.
Nie tak!
<laughs> Tak.
Jak 10, jak na koniec 6.
No wylosowałem 10.
No i myszka ma piętno.
No i myszka ze
<laughs>
Panowie, idziemy dalej. Zostawiłbym ich, nie nadają.
Wiesz, co ja chcę zrobić, czy nie?
Nie wiem.
Nie wiesz, dobra.
Dobra, lecimy. Żeby się popłakałem.
O nie, dobra.
Zapnijcie pasy!
Lecimy.
No.
Nie no, nie zapinajcie.
Pisior, dawaj gazu, gazu, dawaj, gazu.
Zapinaj, bo my umrzemy!
Panie!
Dawaj gazu.
Lecisz, lecisz. O kurde!
Idziemy spacerkiem. Po torach, dzieci, po torach.
Bo myślę coś...
Chodźcie strajk na komendę. Chodźcie strajk na komendę.
Właśnie tymi słowami wpadliśmy na pewien pomysł. Tylko helikopter dajcie. I my sobie już poradzimy.
Dobra, ale się nie znamy.
To sobie pada podłączę. O ile tu będzie działał. Okej, dobra, lecę, lecę na padzie. Okej, stres, żeby się nie wywalić tu. Ja pierdzielę. Jaka faza. No nie gadaj. Poczekajcie, muszę gdzieś tu wylądować, żeby puszczać na O fuck. <laughs> A no tak. Jak się podskakuje na padzie? A luj, odłączam tego pada.
Pindol!
Pindol, co ty zrobiłeś? <laughs> Pindol.
Ale co mam?
Naprawkę!
Klamkę, klamkę.
Nie przy sobie, ale mogę pojechać. A co chcesz?
No to jedź fastem.
Zostaw to.
Siadaj!
Ale już jest naprawione.
Dobrze naprawione, został upośledzony.
Sergiuszek, naprawione już.
Wysiadaj.
Ona już była naprawiona.
Dobra, wsiadaj. Dobra. To my jedziemy pod komendę.
Nie, nie będziesz! Nie
Będę na odcinku.
Odpal trzecie oko, tak będziesz.
nie będziesz nawet.
Dobra,
Pozdrawiam, pozdrawiam mamę, pozdrawiam mamę.
Wytnij go, wytnij go, bo ten
<laughs> odpal trzecie oko, odpal trzecie oko i my jedziemy na miejsce.
A tu nie doleci na tą komendę.
<laughs>
Na komendę nie doleci.
On jest głupi.
O coś, o coś.
Szybko jedziemy. Dobra, od przodu, od przodu. Żeby go widzieć. Dobra, daj mi wysiąść, daj mi wysiąść. O nie.
W tamtym kierunku.
<laughs> Poczekajcie, bo on chyba nie umie.
<laughs> Co tu teraz jest grane?
Co się stało?
Komendę moja.
Misior, co się stało?
Nie no, nic mnie nie boli, ale mnie ostatnio.
<laughs> Co on robi?
Kostka bólowa.
<laughs> Będzie w komendę w dupce.
Trochę tutaj wiecie, że wpierdolił się.
Fiucik.
Którą coś tam policjanci będą odgrywać, może jakiś jacyś budowlańców eventowych zatrudnią. Zobaczymy. Chyba że nagle po restarcie tego nie będzie, jakby nigdy nie by nic. Dzięki wszystkim.